W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku bolszewicka rosyjska Armia Czerwona odnosiła jedno zwycięstwo za drugim i zajmowała ziemie polskie, szerząc na nich komunistyczny terror, w który chętnie, tak jak dziewiętnaście lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, włączali się Żydzi. Sytuacja była beznadziejna. Wielu Polakach, Polaków na terenach niezajętych przez Rosję bolszewicką ignorowało problem. E, agresję bolszewicką na Polskę wspierał Zachód. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na przedpolach Warszawy sowiecka agresja się załamała. Sowieccy żoł-, żołdacy, Rosjanie zaczęli panicznie uciekać. Polska, a z nią cały świat zachodni ocalał. Rosyjscy poborowi twierdzili, że do ucieczki zmusił ich widok Matki Boskiej, która pojawiła się na niebie, na niebie nad Polakami i chroniła Polaków, polskie wojska swoim płaszczem. E, polityczna emanacja antykatolickiej masonerii, sanacja, ośmieszała fakt Bożej interwencji, tego, że Matka Boska, e, piętnastego sierpnia uratowała Polskę i świat zachodni. Cud nad Wisłą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, e, był jednym z kilku przypadków, kiedy Matka Boska interweniowała, chroniąc katolickie narody przed zagładą ze strony islamu czy komunizmu. E, w Matka Boska nad Wisłą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku umożliwi-, uniemożliwiła globalną rewolucję komunistyczną. E, Sowieci, Rosjanie po trupie Polski mieli przejść, e, do, na zachód i tam rozpowszechnić komunizm na całym świecie. W zamyśle Moskwy Polska miała być stać się jedną z sowieckich republik. Moskwa powołała do życia nawet tymczasowy Komitet Rewolucyjny Polski, który miał być sowieckim rządem ziem polskich. Co ciekawe, jego obrady prowadzone były nie po polsku, ani nawet nie po rosyjsku, tylko w jidysz. E, cud nad Wisłą zapowiedziała Matka Boska podczas widzenia, jakie miała Wanda Malczewska piętnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku. E, w tym widzeniu Matka Boska zapowiedziała, że uroczystość dzisiejsza wnet stanie się świętem narodowym dla was Polaków, bo w tym dniu odniesiecie zwycięstwo nad wrogiem dążącym do waszej, e, zagłady. Bożą pomoc dla Polaków w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku można dostrzec w tym, że Stalin, obawiając się wzrostu pozycji Tuchaczewskiego, opóźnił dla niego posiłki w decydującym momencie. Tuchaczewski nie uwierzył w prawdziwość map z polskim, e, z planami polskiej obrony. Polacy zdobyli jedną z dwóch sowieckich radiostacji do nadawania rozkazów.